Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się absolutnie największym telefonem produkowanym na świecie, największym smartfonem. Oczywiście nie licząc tabletów, będzie właśnie to Samsung Galaxy Note. Taki wybraliście w mojej ankiecie na stronie telesmartfon.pl. No i dziś zajmiemy się tutaj właśnie tym sprzętem. To zaczynając naszą recenzję, zobaczymy, jak ten telefon przede wszystkim wygląda. No, na szczycie telefonu znajdziemy tylko i wyłącznie wejście na słuchawki. Po lewej stronie znajdziemy ciszej, głośniej, po prawej stronie znajdziemy włącz, wyłącz, czyli tradycyjnie tak jak w Samsungu, tutaj żadnego zaskoczenia nie ma. Na dole znajdziemy wejście na kabel mikro USB. No i co? I rysik. S Pen, czy PIN, czy jak to tam się nazwać, tak to wygląda. Czyli jak najbardziej możemy tym rysikiem sobie tutaj korzystać na telefonie. Działa z ekranami multitouch. Tył telefonu, klapka, bardzo dobrze znana z telefonów Samsunga, chropowata, taka w dotyku, no raczej nie zbierająca rysek, bardzo taka, można powiedzieć, ergonomiczna, popularna właśnie klapka, stosowana w Samsungu bodajże Ace'ie, w kilku modelach naprawdę. Ten, kto troszeczkę widział te inne smartfony Samsunga, na pewno skojarzy o właśnie o jaką strukturę mi chodzi. Dodatkowo znaczek bardzo elegancki Samsunga, aparat piąteczka z diodą doświetlającą LED, jak najbardziej. Tak jak powiedziałem, 5,3 cala ekran o rozdzielczości 800 na 1280 pikseli, czyli na bardzo, bardzo przyzwoita rozdzielczość tego ekranu. No tutaj wspierany jest dwurdzeniowym procesorem 2 razy 1,4 GHz, no i gigabajt RAMu, czyli jeżeli chodzi o specyfikację, jak najbardziej z tej górnej półki, moim zdaniem w czołówce nadal tych smartfonów. Jeżeli chodzi o system operacyjny, Samsung Galaxy Note został zupdate'owany do Androida 4.0. To widać. Oczywiście po naciśnięciu środkowego klawisza fizycznego możemy sobie, już to kilka razy pokazywałem, kilować aplikacje. No ale co tu chciałem Wam mniej więcej pokazać? No przede wszystkim aplikacje służące do rysika.
Tak jak już pokazywałem, dokładnie tak to wygląda. Samo nawigowanie tym rysikiem jest bardzo wygodne przy tak dużym panelu dotykowym. Tutaj absolutnie nie ma problemu z trafianiem w te ikonki, no i chodzi to bardzo płynnie. Notatka. Pierwsza z aplikacji, która tutaj jest zainstalowana od razu właśnie w Nocie. Tryb edycji. No i oczywiście możemy sobie ewentualnie pisać zdjęcia. To jest taka typowa nasza, można powiedzieć, kawałek papieru, gdzie możemy ewentualnie sobie przede wszystkim malować, bo tutaj nie mamy kratek. Do wyboru mamy pisaki, pędzle, ołówki. Wszystko możemy sobie dowolnie tutaj konfigurować, grubość tej linii, kolory. Bardzo przyjemnie się z tego korzysta. To jest oczywiście jedna tutaj z opcji. Tutaj mamy między innymi na widgecie już normalne, można powiedzieć, taką kartkę w kratkę. O, nie rozczyta mojego pisma niestety. Trudno powiedzieć. Pojedyncze litery jak najbardziej działają. Bardzo fajna zabawa. Bardzo czuły ten ekran. Pozdrawiam Was, YouTubeowiczów. Dokładnie. Podoba mi się to, naprawdę. Jeżeli chodzi o telefon, na pewno skierowany do klasy, można powiedzieć, takiej biznesowej. No duży ekran, no wyobraźcie sobie, albo może część Was pamięta, jak przedstawiciele handlowi, no i nie tylko oczywiście menadżerowie chodzili z jakimiś laptopami i tam sobie wpisywali pojedynczo te literki. Tutaj mają powiedzmy Samsunga Galaxy Note'a, gdzie wpisują sobie tak jak powiedzmy w zeszycie wszystko elektronicznie od razu to jest powiedzmy wysłane do firmy. Wydaje mi się, że właśnie ten telefon jest skierowany do takich osób.
No i też oczywiście do zapaleńców tutaj smartfonowych. Jak najbardziej. Co jeszcze? W samym tutaj tym długopisiku mamy przycisk. No i tutaj też on dokładnie robi screenshota. Możemy zrobić screenshota absolutnie wszystkiego, czy korzystamy z internetu dokładnie. Dokładnie powiedzmy tu naciśnij, wyślij, zapisz, wyślij, ustaw jako, udostępnij przez i jechane. I to momentalnie działa. Nawet druku jest. Bardzo fajnie. Przejdźmy może do internetu. Wpiszmy może stronę telesmartfon. Dokładnie pojawia się też ewentualnie do pisania, tak jak tutaj widać. No ale to jest zwykła klawiatura. My przejdziemy sobie na tą klawiaturę zwykłą. Oj. Nie tu. Dokładnie jesteśmy na mojej stronie. Strony wczytują się bardzo, bardzo płynnie, bardzo szybko. Multitouch również działa bardzo sprawnie. No i tak samo to działa tutaj. Pach, screen, zrzut ekranu momentalnie i do edycji. Zaznaczam forum, otworzyłem forum dla Was. Zachęcam do rejestrowania, do pisania na tym forum. Ja myślę, że możemy stworzyć jakąś fajną smartfonową, taką lightową społeczność. Jak najbardziej głosujcie w ankietach, taki jaki telefon wybierzecie, taki będzie testowany przeze mnie, czyli to jest ważne. Ważne. Tak mógłbym się z wami komunikować tutaj na smartfonie. Każdy smartfon powinien mieć taką funkcję, ale nie każdy oczywiście ma taki tutaj rysik. I tak to wygląda dokładnie. Oczywiście jeszcze możemy ewentualnie wycinać sobie te pewne, powiedzmy, jakieś artykuły czy coś w tym stylu. Bardzo przyjemnie się z tego korzysta i zachęcam do prób korzystania, jeżeli ktoś ma taką możliwość tutaj i Galaxy Note'a. Co jeszcze fajnego mnie tutaj spotkało z Galaxy Note'em, to przede wszystkim troszeczkę inne widgety niż tutaj w domyślnie powiedzmy w Samsungu Galaxy S3 czy w innych Samsungach. Dodatkowe właśnie te aplikacje, które są już tutaj preinstalowalne właśnie w Note. Ale co jeszcze mnie tutaj zachwyciło, to wielkość robocza tego ekranu. Proszę zobaczyć, ile tutaj jest tych ikonek, jak ten ekran roboczy jest tutaj przystosowany dla użytkownika. Nie dość, że duży ekran, dobra rozdzielczość, to jeszcze tutaj ten system Android, który umożliwił nam tutaj włożenie tyle tych ikonek. Będę testował na portalu wideotesty.pl tablet i tam zobaczycie, że ergonomia tego ekranu no, nie jest tak przystosowana jak właśnie tutaj w Note. Po prostu tam część tego ekranu, można powiedzieć, że 3 cale tego ekranu jest niewykorzystane. Tutaj mamy absolutnie wszystko, po same brzegi ten telefon jest wypełniony <laughs> aplikacjami, a to dopiero początek, bo przecież to jest czysty telefon. No i to by było w sumie na tyle. Nie będę Wam pokazywał tego tutaj systemu operacyjnego, wszystko znacie tutaj, nic nowego <clears throat> się nie pojawiło. Oczywiście aparat 5 megapikseli z tymi wszystkimi tutaj bajerami, autofokusem, stabilizacją obrazu, filmy. Oczywiście ten telefon kręci w rozdzielczości Full HD 1080p, więc absolutnie tutaj nie zawiedziemy się, jeżeli chodzi o jakość zdjęć. Powiem Wam, smartfon kompletny, aczkolwiek nie dla każdego. Tak jak to wspomniałem, duży ekran, nie każdemu może to pasować, większy niż w Galaxy S3, ale samo korzystanie z tego smartfona nie powinno sprawiać jakichś większych trudności. Tak jak powiedziałem, to by było na tyle. Trzy rzeczy. Dziękuję za 20 odcinek Telesmartfona. Rejestrujcie się na forum i lajkujcie filmy moje i subskrybujcie kanał. To cztery rzeczy. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej.